Przyjechałem testować skuter. Ale jaki skuter? Skuter, kochani! Elektryczny, bo świat idzie do przodu z postępem.
Marka pochodzi z U S A, ale sprzęt produkowany jest we francuskich Alpach.
Gotowi? Jazda! Uuu! Co wam mogę powiedzieć? Pierwsze, pierwsze wrażenia to są takie, że jest naprawdę, yy, naprawdę to ma kopa, ale powiem wam szczerze, zakręty bierze no niespecjalnie. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak się jeździ na takim normalnym skuterze mm, spalinowym. Myślałem, że będzie bardziej stabilny, widzicie? E, to jest to, co mi się w nim nie podoba.
Technika jazdy bardziej przypomina prowadzenie krosowego motocykla niż typowego skutera śnieżnego. Opanowanie maszyny trochę zajmuje. A propos typowego skutera. Nadciąga Grzesiek. Jego skuter jest dwa razy większy i trzy razy cięższy.
Witam, Grzesiu!
Hej, słuchaj, mieliśmy się spotkać.
Prawie na mnie wjechałeś.
No mieliśmy się spotkać na skuterach śnieżnych, a ty jakąś zabawką przyjechałeś tutaj.
E, słuchaj, ja przyjechałem skuterem i proszę wyłącz tego śmierdziela, bo nie będziemy mogli porozmawiać.
Proszę nie obrażaj mnie, bo ja kocham zawsze, jak coś burczy pod maską.
Grzesiu, Grzesiu, z wielkim szacunkiem do ciebie, ale popatrz dookoła. To cacko jest teraz włączone, ono chodzi.
No kontrolki na zielono się świecą.
Wyłączę. Tak, i, i wyłączę, czekaj, wyłączę. Jest jakaś różnica? Żadna, ha?
No wiem, że ciągniesz na swoje.
W ogóle chciałbym, żebyś się nim przejechał, żebyś sobie porównał, bo wsiądziesz, zobaczysz, tu nie skręca się kierownicą, tu trzeba nóżka i manewrować ciałem. Ja się zastanawiam właśnie, jak ty, syn żużlowca, sobie na tym cacku poradzisz.
Żużlowcy nie mają hamulców i skręcają tylko w jedną stronę, a Grzesiek może w obie i w razie czego hydrauliczny hamulec czeka pod lewą ręką.
Na pełnym gazie!
Zaskakujący jest moment obrotowy tej maszyny wynoszący sto siedemdziesiąt niutków. To tyle, co w benzynowym wolnossącym Fordzie Mondeo.
Na którym jedziesz? Na ekonomicznym?
Dobre!
Na ekonomicznym jedziesz?
Nie.
Na tym?
Przełączyłem już na szybszy, bo nie jechał. Powiem tak, fajne, szybkie w miarę.
Mhm. Aha.
Ma takie uderzenie z dołu, a później brakuje. Tak, bo on ma to pierwsze uderzenie, a później już jest taki stabilny, wiesz, że gasi.
Tak? Aha. No, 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 no.
Powiedz mi, ile bateria wytrzymuje, bo to jest takie...
Wiesz co, podobno bateria wytrzymuje do godziny w nim.
No zanim tu przyjeżdż- przyjechałeś, to ja już tutaj sporo jeździłem. A zobacz, ja naprawdę już sporo jeżdżę i z- zobacz, że dopiero jedna lampka zgasła.
Dobrze, to teraz ja ci powiem jedną rzecz.
Mhm.
Jesteśmy w tym miejscu.
Mhm.
Na pięknej polskiej polanie w Gorcach.
Mhm.
No i tak, rozładuje się i to na plecach to będziesz niósł?
<laughs> Ale to jest, wiesz, to jest właśnie ten mankament, to jest ten mankament.
Eee?
A nie, no wiadomo, że muszę sobie mniej więcej obliczyć, jak, tak, zaplanować wszystko, jakbym zobaczył, że już trzy lampki się palą, to, na, to wracam do bazy, nie?
Zaplanować, zaplanować. To wracam do bazy. Natomiast, no fajne.
Fajne, nie?
Fajne.
Wiesz co, no nie mogę porównać, ale dla mnie wiesz, o co chodzi? Że to jest takie, że trzeba się namęczyć jednak, nie ma tej takiej łatwości.
Fajne. Wiesz jak ciężko, wiesz jak ciężko mi to powiedzieć, że fajne. Przejadę się jeszcze. Dobra, fullem idziemy. Co to? Nie ma miękkiej gry. Jak robią żużlowcy?
<laughs> Tak, tak, no.
Tak? I taśma? Puść taśmę. No puść taśmę.
Czekaj, a czy jest, jest odpalone wszystko?
Tak, puść taśmę.
Tak? Uwaga, uwaga. Ogień!
I poszedł, jak zły, w kompletnej ciszy.